Elko ludzie, witam się z wami z łazienki, ale jest taki zimno, taki mróz jest po prostu, a ja się dzisiaj wyletniłam. Ta kurtka jest mega cienka, a pod spodem mam wprawdzie grubą bluzę, ale no to nie jest to samo. Biorę też sobie czapkę. Chciałam być dzisiaj na zielono-szaro. Mam tutaj bryczki szare i ten, bo no nie wiem, tak mi naszło. Miałam nie ubierać rajtek, ale sobie ubiorę rajtki pod bryczesy, bo no tak jak mówię, jest zimno, tak? Yy, może takie Wam zmiany powiem za ten czas tutaj, jak się z Wami witam, bo dziewczyny teraz, nie wiem, czy Was to interesuje, ale Wam powiem, dziewczyny teraz znowu stoją same na padoku w ciągu dnia. Na wieczór przychodzi do nas ten kary, którego tak bardzo kocham, szczerą nienawiścią. Yy, więc dla mnie super i mam wrażenie, że też Merka się będzie mnie denerwować, bo ona go nie lubi bardzo. Ona w ogóle hucułów nie lubi. Ja nie wiem, jak stałyśmy, jak stałyśmy, to jeszcze nie była moja, ale jak była w szkółce, to yy, był tam taki hucuł. No nie wiem, możecie napisać w ogóle, czy go pamiętacie, czy oglądają mnie jeszcze osoby, które jeździły tak yy, za tamtych czasów w Zabajce, bo on już nie żyje, już kilka dobrych lat. Yy, miał na imię Czeremosz. Pamiętacie tego hucułka? To był taki, yy, taki srokaty hucuł. Ja mam gdzieś filmik w ogóle, ale to taki mega, mega, mega stary, gdzieś chyba sprzed, nie wiem, dziesięciu lat, jak na nim jeżdżę na YouTubie. No i właśnie ona nienawidziła Czeremosza. <laughs> I ogólnie jak y, później ją kupiłam i stałyśmy w tej pierwszej stajni tam, wiecie, na Przewrotnym, no to właśnie ona też, y, tam był, tam była też taka kara hucułka, to też ona jej nie cierpiała. No i tutaj jest teraz też kolejny kary hucułek, którego ona nie lubi, więc po prostu to jest, miło, to jest nienawiść do, po prostu do tej rasy. Ja chyba też się utożsamiam z tym. Może nie, nie, że nienawiść, ale no nie wiem. Niektóre są spoko, ale jest ich mało. Okej, siema ludzie, trochę w innym wydaniu. Już jestem w stajni, znaczy się przetransportowałam. Tutaj mam trzy takie w ogóle pudełka. Czekajcie, pokażę wam, że są trzy. O, trzy takie. I um, uznałam, że pokażę wam. Zrobimy taki przegląd, bo skompletowałyśmy, o to jest najświeższe pudełko. Skompletowałyśmy taką apteczkę dla dziewczyn, no bo ym, no jak wtedy, wiecie, jak Merka, to, co tydzień temu dałam wam ten filmik, że Merka kulała, no to yy, okazało się, że wiecie, no nic nie miałyśmy, więc trzeba było skompletować. I takie rzeczy są potrzebne. Na pewno jeszcze uzupełnię tę apteczkę. Na pe- możecie mi też dać znać, co jakby w waszej apteczce się końskiej, takiej jeździeckiej się znajduje. W apteczce dla konia, co się znajduje. Pudełka jak coś to kupiłam w Action, są bardzo fajne, mega tanie. Wszystkie mamy trzy takie same, cztery w sumie, bo jeszcze mam jedno takie mega duże na kantary. Takie samo Wszystkie są miętowe. Ja sobie usiądę i pokrótce zrobimy research, co jest u mnie w apteczce. Ona na pewno zostanie, tak jak mówię, właśnie jeszcze uzupełniona. Dobra, siedzę. A więc tak, może zaczniemy od małego pudełka. To też są takie końskie po prostu kosmetyki i może Wam po prostu pokażę też je. Bo ja tutaj mam trochę takie szmalc mydło i powidło w każdym pudełku. Ale no, więc mam sól fizjologiczna. Ona się przydaje do różnych rzeczy. Ja akurat y, głównie używam jej do inhalacji, ale nie wiem, myślę, że jeszcze do wielu innych rzeczy może się przydać. Mam te bandaże. Ja kupiłam taki trzypak w Action. Jest też ten duży. Ten duży chyba jest w tym pudełku. I też do tego pudełka go przeniesiemy. Więc też przy okazji zrobię sobie tutaj porządek. Mam maść z nagietka. Maść z nagietka, ta jest akurat beznadziejna. Kupcie taką inną, taką, takim normalnym maściowym opakowaniu. Ta jest beznadziejna, ale ja maść używam na grudę. Mercedes miała dwa razy chyba w życiu grudę, coś takiego. Raz tam w starej, starej stajni i raz tutaj. Um, I dosłownie trzy dni smarowania tym yy, i przeszło jej. Mam dużo strzykawek. Ja też głównie w okresie yy, ciepłym, letnim ciepłym po prostu elektrolity klusce podaję właśnie strzykawką. Niedawno też jeszcze strzykawki miałyśmy na aloes, akurat tych z dzióbkiem używałyśmy. Mam też mniejsze. O właśnie. Mam też zapas igieł. Tu jest też duża sól fizjologiczna i zapas y, igieł. Wiecie, no w razie czego, nie? Czy jakiś zastrzyk, czy, czy coś jakby trzeba było. Mamy też y, klo, klotrami... No właśnie tak. E, do czego go używałam? Szczerze nie pamiętam. Wydaje mi się, że chyba do kopyt. Ale skąd ja mam cztery <laughs> opakowania tego? Nie wiem. Ale... Jezus, ja nawet nie wiem. Co, co widzicie? Właśnie to jest to. Pokazywała mi sobie zrobić porządek. Mam też y, szczoteczkę. Szczoteczka jest y, super do... Kiedyś Wam robiłam tutorial, jak ja myję, jak dbam o zgniłe strzałki. Właśnie do strzałek tam wiecie, rowki, porządnie wszystko umyć. Ja używam do tego szczoteczki, ale to już pewnie będę musiała wyrzucić i wymienić najlepiej. Bo już wiecie, tyle razy, tyle bakterii. Pisak też mam. Mam też te jeszcze z kalendarza, co od Tośki kiedyś dostałam, te kosmetyki. Ale to są raczej takie, których się rzadziej używa. Oj właśnie, jeśli chodzi o maść z nagietka, to ta. Od razu mówię, że to będzie długi film, no bo jak widać mam trzy pudełka, nie? Więc możecie sobie przewinąć, dam Wam znać, kiedy zaczynam coś tam pokazywać. Małe strzykawki, znowu to. I też mam, słuchajcie, olejek do aromaterapii. Ty, a może my sobie to dzisiaj zrobimy? Ja nigdy go nie użyłam, to jest olejek lawendowy. Już nawet nie pamiętam, do czego był lawendowy.
Jeśli przeczytam, znaczy możecie to sobie łatwo zweryfikować na necie. Ja tutaj z powrotem te rzeczy, albo jeszcze mam pomysł. Yy, otworzymy też to pudełeczko i zobaczymy. Przede wszystkim, słuchajcie, tak jak właśnie teraz Mercedes miała, yy, no to, to jest standardowo, nie? Maść yy, chłodząca, maść rozgrzewająca. Rozgrzewającej nigdy w życiu nie użyłam, ale ją mam. Gaziki, bardzo dużo gazików mam. Bandaże, dużo bandaży. <laughs> Mam y, tutaj też y, właśnie jakieś obrzęki, nie obrzęki. No tak, o wiecie, o właśnie te maści. Tu też właśnie nogę jej smarowałyśmy, jak teraz miała. Y, kolejne bandaże, to takie osama, plaster w razie czego. Y, Rivanol, to wydaje mi się, że to taki standardzik, jeśli chodzi o jeździectwo i taśma. To są takie dwie chyba najbardziej standardowe rzeczy. I znowu więcej strzykawek, i znowu więcej maści. I przede wszystkim pieluszka. Ta pieluszka. Mamy też dobre nożyczki i coś do odkażania. E, jeszcze zapomniałam Wam wspomnieć, że maść z nagietka też jest bardzo fajna na obtarcia. E, kiedyś kupiłam maść tronową, okazało się, że Mercedes tronowa? Nie chcę Was ukłamać, ale tak coś pamiętam, właśnie na obtarcia było, ktoś polecał. I ona ją bardzo uczuliła i <laughs> zrobiła mi jeszcze gorzej. A, a ta jest bardzo fajna na obtarcia, bo raz mi się obtarła od derki. Teraz start na pudełko duże. Tak już sobie posegregowałam, więc tak. Ręczniki papierowe przydają się. Wata, to też jest ważne. Jeśli na przykład borykacie się z tymi kopytkami, w linku Wam dam yy, mój tutorial na te zgniłe strzałki. Mokre chusteczki, wydaje mi się, że to jest must have w stajni, że raczej każdy to ma. Kolejny papier. O, tu mam gumeczki, to sobie muszę przełożyć do torby. Kolejne mokre chusteczki. To, to już Wam kiedyś pokazywałam z Tosią na vlogu, jeszcze tego nie użyłyśmy, no bo wiadomo, teraz jest zima, to tylko kopyt, wiadomo, nie wiadomo. Jakbyśmy miały y, myjkę, to byśmy myły. Nie mamy myjki, to nie myjemy, ale będziemy tego użytkować, myślę, że świetnie się sprawdzi. Tutaj też miałam taki zwykły pojemnik do uczenia Mercedes, yy, to jeszcze, nie wiem, tyle lat to już leży tutaj, do jeszcze uczenia jej, yy, bo ona się bała sprayu, ale już się nie boi. Mam też brokat w sprayu, jakbyście chcieli mieć brokatowego konia. Olej do kopyt, którego nie używam i w którym jest w ogóle pędzelek tam jest utknięty. A mamy taki, to jeszcze jak kupiłyśmy merkę, tego kupiłyśmy, więc on ma pięć lat. Yy, tu mamy... O, to się skończyło. Okej. Łyżkę, której nie lubię. O niej Wam kiedyś mówiłam. No i właśnie betadinę, tak jak mówiłam, do tych kopyt. Tu mamy dalej kolejny bandaż, to idzie tutaj. Yy, w tym mamy pojemniczku... Co tu mamy? Co to jest? Manusan.
Kolejna szczotka, patrzcie jaka fajna, myślę, że będzie też idealna do mycia kopyt. Mm, tutaj mamy, co to jest? O właśnie, maść rozgrzewająca, tak jak mówiłam, której nigdy nie użyłam, ale kiedyś widziałam właśnie, że Wiocha Zocha robi z tej maści takie wcierki na plecy, tylko ja się boję, że nie wiem, jakoś albo, nie wiem, albo za dużo tego dam i po prostu będzie odwrotny skutek. Chodzi o to, że przed lążą ona wciera w plecy, żeby one się lepiej rozgrzały, nakłada derkę, tam pracują z tym płyną i później jest niby tam fajny efekt, ale ja się chyba nie jestem na tyle odważna, żeby to zrobić. Może na klusce, ale nie na merce. To już jest stare jak świat, też do kopyt. Znaczy to tak wygląda, nie? Ale dużo to ma lat? Nie wiem. Yy, Octenisept, szampon, który jest beznadziejny. Yy, żel chłodzący, który jest super. Yy, sreberko. Sreberko to też taki must have. Tu już mam do pielęgnacji skóry. To jest yy, też, jeśli oglądniecie mój tutorial o kopytach, to będziecie wiedzieć, co to jest. Płyn do naczyń. Ale cicho, nie mów, to to ja wiem, nie o to chodzi. Manusam, kolejne sreberko, yy, krem do rąk. Tutaj jest mój... Aha, i tu wszystko pływa. To dobrze, że to posprzątałam. Kolejne gumeczki. I tutaj jest też do pielęgnacji sprzętu. I tak naprawdę to by było na tyle. Już dalej mam jakieś takie pierdółki, ale to już raczej Was nie interesuje. Dobra, słuchajcie. Kluska już jest przyszykowana. Biorę najpierw kluskę, ale jeszcze chciałam Wam pokazać, co, yy, czym dzisiaj będę ją skarmiać. Mam taką przepiękną saszetę z J D Attack. I tutaj mam, dostałam taką próbeczkę z Hipolita i chcę to zużyć. I do tego yy, wrzucę to sobie do saszetki. To będzie i dla Mercedesa, i dla Klusencji. Najpierw idzie kluska. Wrzucę. Ech, znam ten zapach. Ale taki dla mnie znam ten zapach. Nie dla konia, tylko dla mnie. No, ale w każdym razie do tego będziecie, będziemy... Pamiętacie, co kiedyś Merka miała te płatki jabłkowe dostawała? No to właśnie sobie je skarmimy. Wrzucę sobie tutaj to i to i tym będę sobie ją nagradzać. Obowiązkowo nie wytrzymała panienka. Co? Co ty byś chciała? Ja wiem, co by chciała. Jej się podoba zawartość mojej <laughs> kieszeni. Znaczy mojej tej saszety. Dobra, chodź, kluska. O. Nie wiem, co najpierw będziemy robić. Mam tutaj pachałki. Czekajcie, bo nie chcę, żebyście spadli. Dlatego też mnie nie widzicie. A, kluska, nie! Dzięki, Kelly. Dzięki.
Okej, mamy tutaj pachołki. Kelly, chodź. Ta znowu leży. Nie kładź się, tylko chodź. Nie, nie dam ci, chodź. Chodź tu. Okej, super, chodź tutaj. No nie, rozwaliłaś, czekaj. Ej, klusek. Halo, chodź tu. Chodź do mnie. Tak, super. Okej, chcesz dotykać? Dobra. Okej, Kelly. Dotknij. Chodź tu, dotknij. Dotknij. Nie obrót, tylko dotknij. Dotknij. Tutaj. Dotknij. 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 Tak, brawo. Tak. Chodź do mnie. Dotknij. Tak, super. Dotknij. Dotknij. Tak, super. Okej, zrób obrót. Obrót. Super. I dotykasz. No super. Nie, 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 chodź tutaj. Ale ty jesteś. To się tu pamiętasz? Przez ciebie przeskakiwałam. Brawo. Chodź, cynamonek. Super. O. Chodź tutaj. Chodź. Kelly. Chodź tutaj do mnie. Tak. Tam, super, tak. Tu. Tutaj chodź, tutaj chodź. Tak. <laughs> Ale czekaj, to nie koniec. Tylko nie gadaj nic. Super. I teraz patrz. Super. Tylko od tej drugiej strony nie umiem, bo ja jestem trochę lewa. Umiem tylko od tej. No, stój. Okej, nie chciała. Bo. Super trombo. <laughs> Szupa. Szupa Kelly. No i chciała bardzo ten, dotykać. Na zasadzie, że wiesz, dotyka pachołka i, i wiesz, i dostaje nagródki.
Chodź do mnie tutaj. Chodź! Szybko! No chodź. <laughs> Super, tak. Ale super, tak. Ale super, tak. No dalej. Nie, nie ta nóżka, ta. Tak. Ale super. Super kucyk. No nie. Tył. Tak, super. Co? Taka jesteś mała kucypa. Mała, moja kucypa. Moja mała kucypa. No, taka mała jest. Tak. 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 Tyle, co? No w sumie się podstawiłaś. Ale jeszcze bym chciała tutaj. I do przodu. Pięknie, ale uciekłaś pupą. Popraw pupę. Popraw pupę. Nie, nie nóżką. Nie, robiłyśmy to przed chwilką, nie nóżką. No. Nie przesunęła, co nie?
Nie. O, o.
O, super, tak! Brawo! Chodź, z tej strony. Marek. No dobra. Jeszcze do przodu. Do przodu. Halo, do przodu. I uciekasz mi pupą. Halo. Halo. No nie poszła za pupą.
Nie.
Ech. No bez tej nogi.
O, teraz.
Super. Miała stać. To się wrócisz ładnie.
Przecież stoi.
To się wróć.
No już dawno Kaśka nie wsiadałaś na nią.
Nie, nie o to chodzi, ale
Zapomniała.
weź pupę. Weź tę pupę. Nie nogę. Weź pupę. Ty dobrze wiesz, o co chodzi. Przed chwilą to ćwiczyłyśmy. Poczekaj. Super.
No to do upadłego. Weź pupę. Tak, brawo. Jeszcze ją muszę przesunąć, nie?
Mhm.
No ale weź pupę. Nie, po prostu ją przesuń. Przesuń pupę, tak.
O! Tylko za krzywo teraz, troszeczkę za bardzo poleciała tam.
Super. To nic, ona poprawi. No bo ja poprawię te, nie?
No i teraz skakuj.
No ale poczekaj. Chodzi o to, żeby ona mi tutaj stała. No i widzisz, ona odchodzi, nie? To nie o to mi chodzi. Tutaj. I znowu uciekłaś mi pupą.
A czemu ona tak ucieka tą pupą?
Nie wiem, się nauczyła sztuczki nogi i teraz myśli, że robimy nogę.
Aha.
No ale idź. No idź tutaj. Nawet nie wiem, jak jej poprawić, tak krzywo stoi.
Widzę.
Tak!
O, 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 o.
Pięknie!
Super, Kaśka. No. Jeszcze troszkę.
No ale... No i nie działa już koń. No i znowu. Nie. Tu. Merka, nawet kluska to umie, bez jaj. Ale idź, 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 idź. Tak, super. Tak. I podejdź. Chodź.
No nieźle, nieźle, jeszcze troszeczkę do przodu.
Jeszcze. I stój, tak. Pięknie. To było ciężkie.
Bardzo. Trzeba było godzinę myśleć.
Chodź. Podstaw się. Tak. Mini- minimalnie. Minimalnie, tak. Dalej. Tak. Tył. Pięknie. Merek. Tył. Super! Mercedes!
O, już ma koniec.
Nie. Ona nie ma dość.
Uważaj na kota.
Nie, on się wcześniej schował, głupi nie jest. Cynamon.
E, gościu, poszłam po jedzenie dla Mercedesa i znalazłam takiego jegomościa na drzewie. Cynamon. Co ty tu, co ty tu robisz tak wysoko? <laughs> Cynamonek. Co ty tu robisz? Cześć. Idziesz ze mną dać Mercedes jeść? Co? A mogę wam też powiedzieć, że porobiłyśmy też inne ćwiczenia z Merką, tam nie tylko to, co wam nagrałam. No i było taka spoko. Ona ogólnie to wiecie, to nie jest kluska, tak? Z nią czasem pracuje się ciężej, albo po prostu nie ciężej, inaczej, nie? No, więc idziemy teraz dać Merce jeść. Też teraz ten czas, żeby też ona odtajała tam, odpoczęła i tak dalej po tych szaleństwach, bo ona, wiecie, w ogóle mama mi tego nie nagrała, ale ona stawała dęba, brykała i tak dalej. Bo też później po tych zabawach, tych ćwiczonkach yy, biegała tam po, no nie na ląży, po prostu luzem, nie? Ale ona, wiecie, sto, stawała dęba, to hit, trzy razy stanęła takiego małego dęba. Tyle energii miała, <laughs> taka fajna była. No i teraz sobie jeszcze z nimi siedziałam na padoku. W ogóle, wiecie, ja sobie leżałam, kluskę głaskałam po klacie, tam po brzuszku drapałam, Merka też przyszła na drapanko po brzuszku, wiecie, dziewczyny sobie, wiecie, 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 Kasia nie powtarzaj tak. Merka sobie ziewała, ogiery w ogóle tutaj obok wystawiły, no fujary, no, nazwę rzeczy po imieniu, <laughs> wystawiły takie, wiecie, zrelaksowane, znowu powiedziałam, wiecie, proszę mnie za to ganić. No, e, fajnie, lubię, lubię, te, lubię takie dni, że tak wszystko na spokojnie, jest taka wszędzie cisza, nikogo nie ma, ja sobie leżę po prostu z konikami na potoku i tyle. Idę im teraz dać jeść. O Jezu. No, chciałam, żeby je było widać i mnie było widać.
Widać? E, co to było?
A! O Jezu, ja się wystraszyłam. Nie wiem, ja się wystraszyłam.
Tragedia jakaś po prostu.
<laughs> Ale od kiedy ona je?
Czekaj. Idź, idź, idź. Masz tu łyżkę. Tu. Chyba i to smakuje.
Przecież ona nigdy tego nie jadła.
Nie wiem, ale przy Mercedes się nauczyła. O, obliż, bo szkoda do wody wsadzać. No parek wylizała ładnie.
No wiem, widziałam, że się biłyście. Bo ona zawsze nogi tylko wkłada.
Czekaj.
Ale to się mnie też już na przykład je. Ostatnio też zjadła ładnie. Już się nauczyła. A ta co ma taki pyszczek?
Nie wiem.
Tak, no Merka.
Mercia, przestań.
Że mnie nie kopnęła.
Nie machaj mi, tu masz lisz. A ty bardziej szyją to wydzierasz niż, niż językiem. Dawaj to myjemy.